Cześć mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Jak widzicie, dzisiaj troszkę inna akcja. Fendtem, tym co ostatnio na vlogu jeździłem. Tur też Fendta. Przewożę słomę z, yy, z hali na halę. Więc dzisiaj wam trochę pokażę. Pokażę wam właśnie załadunek, tak jak widzicie. Załadunek. Yy, kawałek drogi wam pokażę i trochę rozładunku. Mamy dzisiaj sobotę. Nie wiem, czy dzisiaj jest dwunasty, tak dokładnie dwunastego października. Pozdrawiam was serdecznie. I co widzicie, robota fajnie idzie. Fendtem sobie jeżdżę. W kostki tutaj się bawią. Opro- opróżnię ten garaż, bo tutaj mają przyjść deszczownie na zimę. I musi być, a w, tam właśnie na firmie yy, miejsce się trochę zwolniło, bo trochę sfutrowali i, i teraz jest czas, żeby to przewieźć. Bo już teraz deszczownie nie, nie są używane, więc trzeba przygotować im yy, garaż. I co widzicie, tak to fajnie wygląda. Powiem wam, Fendt, bardzo fajny ciągnik. Powiem wam, że polecam, chociaż ceny są bardzo duże, ale wygoda jest i komfort pracy naprawdę duży. Pozdrawiam tatę. Jestem ciekawy, co teraz robi. Jeśli wam się podobają takie vlogi czy filmy, nie wiem jak to nazwać, bo to długie też nie będzie, to łapeczki w górę, komentarze mile widziane. Więc zapraszam też na fanpage'a, bo tam więcej się dzieje. Zdjęć zawsze więcej wlatuje i się dzieje też więcej. Więc dobra, widzimy się teraz w transporcie. Potem wam pokażę, jak to wygląda w rozładunku. No i co, lecimy sobie z pełną. Mam kawałek gdzieś tak, nie wiem, może trzy kilometry max. A lecimy sobie z Fendtem dwieście jedenaście P, czyli sadowniczy. Widzicie, kabina jest mniejsza.
Lecimy sobie czterdzieści trzy na godzinę w tempomacie. To właśnie mi się podoba, to że te tempomaty pierdoły już są. Fajnie idzie. Pozdrawiam was serdecznie i dziękuję wam, że jesteście ze mną, oglądacie moje filmy, a ja jestem tak od was daleko, ale co zrobimy? Jeśli będę mógł, to będę wam więcej nagrywał. Nie widzę problemu. Więc zaraz ja skręcam. Widzimy się na rozładunku. Dobra, jesteśmy na rozładunku. Jak widzicie, jeżdżę J C B, teleskopik. Wiata potężna. Jeśli będę się trochę kaleczył, to nie patrzcie na to, bo ja dopiero pracuję drugi raz na takiej maszynie. Pierwszy raz w Polsce, drugi raz dopiero tutaj. Więc jeśli coś będę robił nie tak według was, to piszcie. Człowiek się zawsze podszkoli, człowiek się całe życie uczy. Najpierw ściągnę sobie te po jednym z góry. Tak sobie ułożyłem fendem. A potem po cztery naraz biorę. I to fajnie pasuje. Widzicie, przyczep, przyczepa od platform, platform przewożenia. No, czyli taka do koparek, pierdół, no. Do przewożenia różnych pojazdów. Ja sobie wezmę na dół, bo wtedy muszę iść do góry, bo widzicie, biorę po cztery i wtedy, żebym w dach nie zajebał. Więc sobie położę na dół tego. Wtedy będziemy się martwić. Co jak dalej? No dobra, bierzemy teraz cztery. Czekaj, ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To musiał położyć teraz dwa. Potem cztery, dobra. Położymy dwa. Dwa jebniemy sobie. Ładnie, pierdykniem.
Potem cztery, bo wiecie, do góry te widły i żebym potem w dach nie zapieprzył, więc wolę sobie ułożyć najpierw niżej, potem do góry cztery naraz i fajnie wtedy pasuje. Teraz wezmę sobie cztery z drugiej strony, do góry je wpierniczę. No i co, trzymajcie się, do następnego razu, na razie, cześć.